Chcesz uszyć tunikę kimono? Nie masz szablonu? W dzisiejszym odcinku pokażę, jak narysować sobie szablon według własnych wymiarów. Taki szablon będziesz mogła również wykorzystać do uszycia bluzki kimono na lato. Zapraszam serdecznie. Dla osób, które mnie jeszcze nie znają, jestem Agnieszka Kułakowska, jestem zawodową krawcową, nauczycielką szycia, autorką e-booków i od niedawna ruszam z, ze stacjonarnymi kursami zawodowymi. Jeśli chcesz wesprzeć mój kanał, serdecznie zapraszam. Dzięki temu uzyskasz dostęp do bardziej skomplikowanych filmów, do tworzenia szablonów, do zaawansowanych technik krawieckich. Pokażę, jak zrobić formę, jak ją można zmodyfikować, dlatego że możesz mieć tunikę, tak jak tutaj widzisz na zdjęciu, możesz mieć rozpinaną, możesz mieć wiązaną, możesz być, mieć taką jak ta niebieska w całości zakładaną przez głowę. Opcji jest wiele, wszystko zależy od tego, jak chcesz, żeby ona wyglądała. Natomiast forma to będzie prosta rzecz. Na podstawie tej jednej formy będziesz mogła sobie później zmodyfikować. Robimy to na bazie prostego szablonu. Rękaw kimono, prosta forma. Powiedzmy, tutaj jest przód, jest rozpinany. Tutaj lekkie podcięcie z tyłu, no i drugi przód tak samo. To ewentualnie dojdzie tutaj tunel na sznurek, jeżeli będziesz chciała, żeby ta tunika była rozpinana. Na początek potrzebujemy Twoje obwody, każdy, każdy przygotowuje swoje obwody, czyli mierzymy. Zaczynamy od obwodów. Na razie nie tuniki, ale Twoich. Co potrzebujemy mieć? Potrzebujemy mieć obwód klatki piersiowej O P X. Mierzysz swoją klatkę piersiową, mierzysz swoje biodra, zapisujesz biodra i co jeszcze jest istotne, mierzymy długość tuniki, jaką chcesz mieć. Ja przyjmuję około sto centymetrów, dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak robisz, będziesz robić z jakiegoś cieniutkiego, przezroczystego materiału, ona może być dłuższa i tak będzie przezroczysta, i tak będzie delikatna, więc to nie ma żadnego znaczenia. Jeżeli będziesz chciała, żeby było wiązanie w pasie, potrzebna Ci jeszcze będzie odległość. Mierzysz tutaj od szyi, od szyi tutaj do pasa, gdzie jest Twój pas, gdzie będziesz chciała mieć sznurek. I mam tutaj czwarty wymiar do talii. I tutaj będzie, będzie ten wymiar Tobie potrzebny. Na podstawie tych czterech wymiarów będziemy rysować taki prosty szablon. Co jeszcze istotne, też jeszcze piąty wymiar.
W zależności od tego, jaki będziesz chciała mieć dekolt. Ja dzisiaj pokazuję Tobie taki normalny w szpic dekolt, ale tutaj też potrzebny będzie Tobie ta głębokość. Jeżeli planujesz jakieś zapięcia na guziki, no to rzeczywiście to ma znaczenie. Jeżeli tutaj ma być tunel i ona ma być tak jak powiedzmy ta czarna z czarnym wykończeniem na zdjęciu, więc ona równie dobrze to zapięcie, ten dekolt może być do samego cięcia, bo i tak zakładasz to na strój. Takie półokrągłe, przy takich cieniutkich słabo się trzymają, czasami się odchylają, więc te w szpic są lepsze. Więc jeżeli chcesz mieć jakiś konkretny dekolt, więc tutaj musisz zmierzyć też, najlepiej sobie mierzyć też od, od ramienia przy szyi tą, tutaj już pokażę, bo tutaj nie widać, tą odległość, tą głębokość dekoltu. W takich tunikach nie ma większego znaczenia, takie może jak są, jak jest ta niebieska, którą kiedyś szyłam z chusty dla klientki, wykończona cekinami, więc to jest istotne, przy tych, jak jeżeli wkładamy coś przez głowę i chcemy, żeby zasłoniło nam stanik, no to ta odległość ma znaczenie. Więc teraz masz chwilę na zastanowienie się, jaki chcesz mieć dekolt, czy rozpinaną, wiązaną, czy taką zakładaną przez głowę. Mierzysz obwód klatki piersiowej, mierzysz obwód bioder, no i oczywiście długość, jak długa ma być ta tunika, a jeżeli będzie wiązanie w pasie, też odległość od ramienia, tutaj przy szyi do talii. To, co jeszcze ważne, masz spisane swoje obwody, jak przed robieniem formy jeszcze możesz jedną zrobić takie szybkie sprawdzenie. Pokażę na, przykładowo na, na swoich wymiarach. osiemdziesiąt osiem, niskie biodra, czyli takie tu gdzie się uda zaczynają, są sto cztery. I gdybym chciała, żeby niezależnie jaką planuję robić tunikę, na razie chcę sprawdzić, jakiego luzu potrzebuję. Najszerszy punkt to jest, są moje te niskie biodra, tutaj uda, tak żeby, tak żeby ta tunika nie była opięta, dlatego że to się robi z bardzo cienkich materiałów, to nie może opie-, opinać, uwierać, skóra będzie nasmarowana czymś, więc trzeba przewidzieć, na co jest dane ubranie i uwzględnić też rodzaj materiału. Będziesz szyła z jedwabiu, też musi być spory luz, żeby potem na szwach się nie rozchodziło. Dlatego, jeżeli ja mam powiedzmy sto cztery tutaj w udach, to sprawdzam sobie sto cztery, sprawdzam, ile ja potrzebuję Żeby ta tunika miała luzu. Powiedzmy, założyłam sobie, że cała tunika ma obwód sto dwadzieścia centymetrów. W biuście będę miała więcej luzu, ale też nie chcę, zazwyczaj tuniki mają proste formy, prostokątu, a nie takiego trapezu. Jak chcesz, to oczywiście możesz tak ściąć, jak masz szersze biodra, wąski obwód klatki piersiowej, mniej w klatce piersiowej, taki typ gruszki, typ sylwetki, to możesz tak zrobić. Ja pokażę dzisiaj na prostej formie. Powiedzmy sto dwadzieścia centymetrów, robię sobie tak centymetr i przejeżdżam sobie, czy od góry do dołu mam luz. Sprawdź, czy dobrze się czujesz, zrobić taki okrąg i sobie przejechać od góry do dołu, czy jest ok. Talia nam nie jest potrzebna, bo nie będziemy tutaj nic taliować, to są proste formy. Najpierw zaczynamy od prostokąta. To, co ja ustaliłam. To są moje dane wyjściowe. Długość będzie sto centymetrów, obwód całej tuniki sto dwadzieścia. Tu jeszcze będą dekolt, będę mówiła poszczególne rzeczy, jakie robię ustalenia. Na początku mamy kawałek papieru i rysujemy prostokąt, długość i szerokość. Tutaj potrzebna nam jest ekierka. Jeżeli tutaj jest prosty, prosty kawałek, czy prosta linia, albo tą linię narysuj, albo ja mam tutaj krawędź papieru. Ekierką rysuję sobie kąt prosty. Zaznaczyłam sobie, że obwód ma mieć sto dwadzieścia centymetrów, więc dzielę równo, podzielić na cztery to jest trzydzieści centymetrów. Odmierzam sobie trzydzieści centymetrów i rysuję taki prostokąt. Taki jak ustaliłaś sobie obwód i taką, jaką długość sobie ustaliłaś, rysujesz prostokąt. I odmierzę, mam szerokość trzydzieści centymetrów na, na sto centymetrów. Mam narysowany prostokąt. Mamy prostokąt, u mnie sto na trzydzieści centymetrów, czyli długość jedna czwarta obwodu.
Ustaliłam sobie głębokość dekoltu na dwadzieścia centymetrów, szerokość osiemnaście. Możesz sobie sprawdzić, jak szeroko może być od tyłu, może być, chcesz, żeby był jak szeroki dekolt. Żeby sprawdzić szerokość dekoltu, możesz sprawdzić jakąś bluzkę, możesz coś założyć, albo sobie przyłożyć centymetr tak od jednego krańca szyi do drugiego i sprawdzić, jak chcesz, żeby było to szeroko. Zawsze można podciąć, po to są przymiarki, później po zszyciu podstawowych elementów, żeby ewentualnie pogłębić, ale pamiętaj, że lepiej zrobić troszeczkę mniejszy, jak nie jesteś pewna, i dopiero pogłębić, niż w drugą stronę coś sztukować. Ja ustaliłam takie standardowe osiemnaście centymetrów, nie będzie to szerokie, będzie blisko szyi. Mamy tutaj nasz kąt prosty. Odmierzam sobie dwadzieścia centymetrów, bo chcę mieć taki dekolt o głębokości dwudziestu centymetrów. Szerokość dekoltu podkroju ma być osiemnaście, więc połówka to jest dziewięć. I tutaj, i tutaj też robię sobie, jeżeli ma być półokrągły, możesz zrobić sobie taki kwadracik. Tu jest głębokość, tu jest szerokość i tutaj będzie mój dekolt. I dopiero jak chcesz, żeby był półokrągły, dopiero na takim prostokąciku łatwiej Ci by było wyrysować, czy też przy użyciu krzywika, jak nie masz wprawionej ręki, wyrysować dekolt. U mnie ten dekolt będzie zupełnie prosty, więc nawet tych, tego prostokąta dodatkowego nie potrzebuję. Rysuję sobie tą linię, będzie moim dekoltem. Tutaj, jeżeli, żeby nie wprowadzać siebie w błąd, zawsze robię takie przerywane linie, żeby już mi nic później nie, nie wprowadzało w błąd. Żeby... Tutaj będzie moje ramię, bo zazwyczaj w takich kimono tunikach szerokość jest taka sama, jak jest ramię. Jak chcesz mieć krótsze, to będzie trzeba, trzeba by było troszeczkę skrócić. A teraz to oczywiście otwór na, na pachę, na, na ręce. Więc ja sobie ustaliłam, że to będzie dwadzieścia jeden centymetrów. Możesz sobie odmierzyć, bo jeżeli odmierzyłam sobie, że do, do pasa mam czterdzieści pięć, to sobie gdzieś tak w połowie mogę zrobić ten otwór na pach. Pokazuję Ci podstawową formę, później możesz robić z nią co zechcesz. Więc tutaj mam wyznaczone dwadzieścia jeden centymetrów od tej krawędzi. Tu będzie mój wlot, wlot do obszycia pachy. Przykładowe filmy podlinkuję, tak żebyś mogła wrócić, jak już będziesz do nich, jak będziesz chciała zrobić takie tuniki. Teraz y, Jeżeli chcesz robić tak jak ja tą beżowo-czarną, potrzebny nam jest tunel na, na pasek do ściągnięcia, więc sobie ustalam czterdzieści pięć, to jest moja talia, więc od góry, od paska, tak, od góry ustalam sobie czterdzieści pięć centymetrów, tu jest moja czterdzieści cztery centymetry, to jest, to będzie tunel. Talię mam na czterdzieści pięć, sobie zaznaczam czterdzieści cztery i trzy centymetry szerokość tunelu. Tunel nie będzie do końca, bo jeszcze pokażę, pokazywałam w tych dwóch tunikach dwa sposoby wykańczania. W tej zielonej krawędzie przodu i dekoltu góry były wykończone lamówką, w tej czarnej były naszywane, naszywane takie odszycia na prawą stronę, żeby te krawędzie wzmocnić. Jeszcze pokażę Ci, jak, co, co warto do tego wykroić. Mamy już gotowy przód. Mogę wykroić ten przód i odrysować raz jeszcze i będę miała tył, tylko inny wykrojony będzie dekolt, albo po prostu skopiuję sobie od tej prostej linii, skopiuję sobie, dodam trzydzieści centymetrów na sto centymetrów, będę miała nowy prostokąt i od razu pokażę Ci, jak zrobić tą drugą formę na tył. Tutaj mam bok przodu, rozrysowuję sobie też tą linię, długość sto centymetrów. Tutaj sobie zaznaczam trzydzieści centymetrów w moim przypadku. Rysujesz linię, żeby później po wykrojeniu wiedzieć, że to jest tył. Możesz od razu napisać, że to jest tył. Możesz też, y, tył będzie ze złożenia materiału krojony. Chyba że będziesz też z jakiejś chusty robić. Możesz się zainspirować moimi filmami. Są teraz różne chusty letnie w sprzedaży, więc możesz z tego zrobić. Więc tu będzie złożenie materiału zaznaczone taką linią przerywaną. I to, co my musimy mieć w tyle, to oczywiście zaznaczyć ten tunel, o ile będzie tunel, zaznaczyć tutaj wlot rękawa. Tu możemy od razu to przenieść. Musimy zrobić podkrój, więc tam było szerokość dziewięć centymetrów. Głębokość z tyłu nie musi być taka duża, jak uważasz, to wszystko od Ciebie zależy. Ja sobie robię takie trzy centymetry na dziewięć centymetrów i, i będzie Lekko półokrągłe, więc zawsze jak wyznaczam dekolt, sobie robię najpierw taki, taki kwadrat, prostokącik i dopiero na tym rysuję sobie podkrój. Oczywiście z krzywikami jest lepiej, ale pokazuję tak na szybko Tobie, że też można. Tutaj tylko zaznaczę, zaznaczę sobie ten tunel. I tak naprawdę sprawę mam załatwioną. Będę potrzebowała wykroić pasek, powiedzmy szerokość trzy centymetry razy sto dwadzieścia plus zapasy na szwy. Czyli może to mieć około pięć centymetrów pasek na sto dwadzieścia pięć centymetrów, czyli tak pięć centymetrów na sto dwadzieścia pięć centymetrów z zapasami. Bo tutaj ten wlot trzeba będzie wykończyć. Wszystko widziałaś tam, jest w tym filmie instruktażowym, jak szyć. Więc tutaj trzeba będzie końcówkę zakończyć z drugiej strony i później trzeba będzie ten tunel podwinięty po bokach naszyć na, na już w sumie na, na gotową tunikę. Dodatkowo będzie Ci jeszcze potrzebny forma na, na sam pasek, ten, który włożysz do środka. Jeżeli to będzie tunika ściągana z paskiem, to będziesz potrzebowała taki kawałek, około sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu centymetrów na moje wymiary. Więc ten sznurek musi być o tyle dłuższy, żebyś mogła łatwo to zawiązać, dłuższe, żeby te sznurki zostały i później łatwo, żeby można było się rozwiązać, żeby nie trzeba było jakichś słupów wiązać. Opcja przy wykańczaniu, jeżeli chodzi o tą czarną tunikę, gdybyś chciała naszywać taki kontrastowy pasek i od razu nim wykańczać, wykrawasz tą formę, przykładasz na, na nowy papier i sobie zaznaczasz, tak jak tutaj. To jest obszycie, obszycie na wierzchu ma dwa centymetry i jeden centymetr na podwinięcie, drugi na przyszycie do krawędzi.
I to będzie, tym można obszyć albo od lewej strony i wywinąć to na lewą stronę, tylko wykończyć taką plisą przód, oczywiście trzeba to usztywnić, albo możesz to tak jak ja w tej czarnej tunice, jak widziałaś, naszyłam, przyszyłam krawędź do krawędzi przodu i wywinęłam to na prawą stronę, tak żeby to było też jako forma ozdoby, jakby było w jakimś kontrastowym materiale. Dlatego musisz sobie ustalić, możesz zostawić przyszywanie tunelu na później, więc jak zrobisz, naszyjesz tą część, to dopiero gdzieś tutaj, tutaj dalej będzie wlot tunelu do ściągnięcia do sznurka. To już sposób wykończenia, są dwa sposoby, albo obszywasz lamówką, albo obszywasz takimi odszyciami. Jak widzisz, to jest, to jest bardzo prosta forma. Dodatkowo ta forma, taka prosta forma, może być też inspiracją dla uszycia bluzki kimono, która często jest szyta latem i nie wymaga naprawdę dużych umiejętności krawieckich. Tak jak widziałaś, ustalamy głębokość dekoltu przy bluzce, już jest wtedy ograniczona, żeby biustu nie pokazywać, jak lubisz. Tutaj sobie wyrysowujesz kształt. Rękaw masz taki, jak może być tutaj dwadzieścia centymetrów, dwadzieścia jeden centymetrów i sobie ustalasz od ramienia, ustalasz sobie tylko długość bluzki. Oczywiście też nie musi być taka szeroka jak tunika, więc sobie mierzysz, jak ja powiedzmy dziewięćdziesiąt w biuście, może być dziewięćdziesiąt pięć bluzka, obwód bluzki na gotowo może mieć dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć. Jak masz powiedzmy, albo ustalmy, że sto centymetrów, dzielisz to na cztery, dwa kawałki sobie po dwadzieścia pięć centymetrów rozrysowujesz i szyjesz bluzkę kimono na lato. Więc na tym przykładzie tuniki możesz uszyć dwie rzeczy, albo tunikę, albo bluzkę, albo też sukienkę kimono, bo tutaj masz szablon, to jest środek przodu. Jakbyś chciała uszyć taką tunikę jak ta niebieska obszyta cekinami, to po prostu przykładasz na złożeniu, tył przykładasz na złożeniu i masz, i masz szwy tylko po bokach. Tutaj akurat pokazywałam Tobie tunikę z tunelem. Gdybyś chciała natomiast uszyć taką tunikę, ale zapinaną na guziki czy na jakiekolwiek inne zapięcie zatrzaski, to do tego środka przodu musisz sobie dodać co najmniej cztery centymetry cztery centymetry będzie tak optymalnie. Wtedy będziesz miała, ona będzie się zakładać i będzie miejsce na zrobienie guzików, więc pamiętaj, jeżeli coś, ja, jeżeli to wykroisz taką prostą formę, później, później możesz modyfikować, możesz szyć tuniki czy jakieś sukienki z guzikami, tylko żeby pamiętaj, że to jest środek przodu i do tego jeszcze musisz dodać kilka centymetrów pod, pod zapięcie, pod guziki i pod dziurki. Jeżeli masz jakieś pytania, chciałabyś coś doprecyzować, zostaw w komentarzu. Jeżeli robisz coś po raz pierwszy, coś dla Ciebie jest niejasne, to dopytaj. Tutaj jeżeli podkrój dekoltu miałabyś taki półokrągły, tak jak tutaj narysowałam ten tył, to pamiętaj, że lamówki wykrawamy ze skosu. I jeżeli to mamy prosty materiał, więc po takim skosie ta lamówka musi być wykrawana, musi być z pełnego skosu. Wtedy na tych półokrągłych wykończeniach, wtedy ona najlepiej się wywija. Tak samo jak mm, jakieś masz pachy półokrągłe i inne rzeczy. Chcesz jakieś inne formy? Zapraszam też do wspierania mojego kanału. Dzięki temu będą mogły się pojawiać bardziej takie precyzyjne filmy, filmy z konstrukcji, zrobienia sobie szablonów na bluzki, t-shirty, na cokolwiek, które wymagają ode mnie więcej zaangażowania i więcej pracy, ale Ty będziesz mogła, będziesz mógł mieć do nich dostęp. Mam nadzieję, że pomogłam. Zerknij do filmów z instruktażem i inspiracjami na tuniki. Przekaż ten film, zalajkuj, jeżeli był dla Ciebie przydatny. Jeszcze chciałam coś dopowiedzieć. Tutaj już mam, mam wycięte formy. Tu sobie zawsze zaznaczam, tak nacinam, żeby było jasne. Możesz sobie poopisywać te formy. Środek przodu, środek tyłu, żeby potem nic Ci się nie pomyliło. Jeżeli masz takie wymiary, że masz większy brzuszek, masz bardziej obfity biust, to warto ten przód zrobić szerszy. Nie robić całego obwodu, zostawić tył, powiedzmy ja ustaliłam sto dwadzieścia i każda ćwiartka ma trzydzieści centymetrów, Więc ten tył ma sześćdziesiąt szerokości i dwa przody też po trzydzieści. Więc zostawić ten tył w spokoju, bo tyłu nie musisz poszerzać. Możesz poszerzyć jedynie przód tuniki bardziej, żeby one bardziej zachodziły, no bo z przodu jest brzuch i z przodu jest biust, więc nie warto całego obwodu zmieniać, więc zostawiasz tą szerokość tutaj y, tak samo, jedynie od tego momentu dodajesz sobie więcej centymetrów, w zależności od tego, no jak obfity masz ten biust, jak bardzo odstający masz brzuszek, to ten przód może być szerszy. Powiedzmy, możesz sobie dodać pięć centymetrów i sobie tutaj, jeżeli masz tutaj ustaloną głębokość dekoltu, to możesz sobie od czubka od ramienia dodać sobie tutaj pięć centymetrów i tak poszerzyć do samego końca sam przód, żeby on po zawiązaniu zachodził jedną na drugą stronę, żeby tego przodu Ci nie brakowało, bo w plecach może być ok, bo obwód może się zgadzać, ale to tą, ten, ten biust, brzuch, wszystko jest z przodu, więc warto ten przód sobie tylko poszerzyć. Jeżeli będą jakieś pytania, to zostaw w komentarzu, to ewentualnie coś dogram. Na razie.